Bardzo serdecznie z tej strony kanał Porady Ogrodowe Flowers, wszystkich bardzo serdecznie, drogich widzów, oczywiście drodzy Państwo, również wszystkich witam. No i mniej więcej dzisiaj praktycznie o sadzeniu. Mamy przykładowy obraz lilii, też dwie sytuacje, które mniej więcej mnie spotkały, które oczywiście otrzymałem lilię, ale to za chwilkę do tego przejdziemy. Mniej więcej po czym poznać, że lilie są dobre. Mniej więcej na tym obrazku mamy mniej więcej lilię w dobrym stanie, bardzo dobrym. I mniej więcej jak sadzimy lilię w skrócie. Mniej więcej głębokość od 10 do przepraszam, od 15 do 20 cm głębokości. Mniej więcej poznajemy potem, że lilie są dosyć takie troszeczkę chromowate, nie brakuje żadnych ubytków, nie ma zgnilizny, nic, nic. I mniej więcej korzenie są zdrowe. Potem mniej więcej poznajemy. Też pamiętajmy, żeby sadzić mniej więcej 15 a 20 cm głębokości. No i oczywiście odstępy od 2 do 5 cm. Nawet mogą być od 2 do 4 cm odstępy mniej więcej sadzenia. No oczywiście tak to mniej więcej wygląda. No i oczywiście, jeżeli byśmy chcieli oczywiście zmienić jakiś kolor czy cokolwiek lilii, to oczywiście możemy je wzmocnić kompostem i nawet dodać troszeczkę kwaśnej ziemi, takiej jak mniej więcej do hortensji czy do czegokolwiek, nie? Także ja oczywiście tyle, jeżeli chodzi oczywiście z mojej strony. No i teraz druga sprawa. To jest mniej więcej taka sprawa. Otrzymałem takie lilie od firmy Sadzimy.pl. Na Allegro była taka szkółka. Zaraz oczywiście do tego przejdę. Takie lilie dostałem. Niestety się okazało, że jak widzicie na zdjęciu jest troszeczkę zgniła. Tu jest oczywiście pleśń, są ubytki. Tak wygląda zła lilia, której praktycznie powinno się sadzić. Niestety ja byłem głupi. Niestety posadziłem. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. Może przeżyje, może nie. Zobaczmy, jak to dalej będzie. Myślę, że jakaś relacja, myślę, że będzie na pewno. Także obserwujcie kanał Porady Ogrodowe Flowers oczywiście na YouTube, Instagrama, no i oczywiście Facebooka. I jak widzicie, to jest to samo praktycznie ubytki tak zwane. Tu z tej strony zgnilizna i mniej więcej tu pleśń. Tak to wygląda. I na sam koniec chciałem powiedzieć, że nie polecam tych firm ogrodniczych oczywiście. Jak widzicie, to jest troszeczkę podejrzane, bo oczywiście kupiłem od tej firmy, co widzicie mniej więcej na użynku, ale 2 lata temu kupiłem też od tej samej, podobnej firmy. Co mnie zaskoczyło, że pisze miejscowość Skoczów, więcej Skoczów. Tu pisze Angelika Knapczyk, a tu pisze Agnieszka Cierpka. I oczywiście ulica się zgadza, wszystko, wszystko, ale numery się niestety nie zgadzają lokalu, ani budynku. Zgadza się oczywiście Skoczów 43430, to się zgadza wszystko, wszystko. Dlatego wszystkich uprzedzam, żebyście byli po prostu czujni, żebyście takie po prostu rzeczy sprawdzali i też czasami byli też podejrzliwi, że coś może być nie tak. Dlatego też nie polecam tej firmy Skoczów, miejscowości Skoczów. Też pamiętajcie i zapiszcie sobie, żebyście czasem do Skoczowa, czy też ze Skoczów tej miejscowości nic nie kupowali, bo to jest po prostu tragedia. Dostałem zgnite cebulki w tragicznym stanie, także ten. No i oczywiście to druga sytuacja będzie, drodzy Państwo. Chodzi o nasiona. Nasiona sasanki żółtej i czarnej. No oczywiście sprzedawca się ze mną kłóci i żąda o zmianie oceny. No niestety tego oczywiście nie zrobię. Się tłumaczy i tak dalej. No oczywiście żółtej sasanki to jest praktycznie śmiechowarte, proszę Państwa, bo dostałem tylko 4 nasionka żółtej, a czarnej, przepraszam, 3 nasionka żółtej, a czarnej dostałem praktycznie 2 nasionka. 3 żółtej i 2 nasionka czarnej sasanki. No oczywiście jak tu byśmy chcieli wejść oczywiście w szczegóły zakupu, też nie polecam tej firmy Hurtpol. Jak widzicie, dostałem komunikat od Allegro, że sprzedający prosi się o zmianę oceny. W życiu tego nie zrobię, drodzy Państwo, drodzy widzowie. Pamiętajcie, żeby też może nawet iść moim zdaniem. No i oczywiście tu napisał się, tłumaczy i tak dalej, że ilość nasion jest podana w opisie przedmiotu oraz są one jeszcze widoczne na zdjęciu torebki z nasionami umieszczonymi w opisie. Wynika z tego, że przedmiot jest całkowicie zgodny z opisem, czyli uczciwa ocena powinna być pozytywna. <laughs> Uczciwa za takie gówna, co mi daliście, 2 na 3 nasionka z każdej. Drodzy widzowie, drodzy Państwa, to jest wstyd, żeby coś takiego. Jeszcze powiem jeszcze tylko jedno, że jedno nasionko, bodajże od czarnej albo od żółtej sasanki, było praktycznie suche. Suche jak biur. Nie wiem, co się z tym stało. Naprawdę nie wiem, bo to było suche jak biur. Całe nasionko praktycznie w pył się obróciło. Praktycznie. Po prostu było suche jak wiór. Nie nadawało się praktycznie do niczego. No i praktycznie stąd jest moje rozczarowanie do Hurtpol. Firmy Hurtpol również nie polecam. Także pamiętajcie też o rozsądne zakupy. Nie polecam tej firmy Hurtpol. Również nie polecam tych praktycznie oszustów, co niby twierdzili i pisali, że są uczciwi i tak dalej. Się okazuje, że jednak nie.
Bo już 2 dni sprzedający się nie odzywa. 2 dni. Sobota, niedziela. No wiadomo, że jest weekend i tak dalej. W piątek się mniej więcej odezwał, sobota, niedziela, cisza. Zobaczymy, co Allegro jutro powie. Czy przyślą nowe? Najwyżej jeszcze Wam zdam oczywiście relację. Sobie jakiś short czy coś na pewno dam Wam znać. Także tyle, jeżeli chodzi o lilie, te inne sytuacje i tak dalej. Też pamiętajcie, żeby 15-20 cm głębokości. Wzmacniamy oczywiście kompostem kupnym w woreczku i troszeczkę dodajemy kwaśnej ziemi, żeby po prostu nabrać tego lepszego wyglądu lilii oczywiście. No i oczywiście odstępy od 2 do 5 cm, także nawet od tych 2 do 4 to praktycznie nie ma znaczenia. Także oczywiście tyle oczywiście z mojej strony, a ja oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału Porady Flowers na YouTube, również do obserwacji Instagrama i Facebooka. Oczywiście pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę lub serduszko i oczywiście obserwację na Instagramie i Facebooku. No i oczywiście subskrypcji i łapki w górę na YouTubie. Także ja oczywiście tam zapraszam. Także myślę, że się widzimy pewnie, myślę, że pojutrze albo jutro. Jeszcze zobaczymy, no bo oczywiście ten materiał dopiero wyjdzie po godzinie 12. Także dziękuję Wam za uwagę. No i do zobaczenia do kolejnych materiałów ogrodniczych. Także na razie. No i oczywiście pozdrawiam.